Cześć! W tej części serii poświęconej upgrade'owi mojego Scotta z mechaniki na elektronikę przybliżę Wam podstawowe wiadomości o aplikacji na P C i wersję na urządzenia mobilne i na koniec jak dokonać podstawowej regulacji za pomocą złącza A. Zapraszam! Zaczynam od wersji na P C. W pierwszej kolejności podłączamy wtyczkę do złącza A w rowerze, następnie do portu U S B. Rower z komputerem łączymy poprzez ładowarkę S M B C R dwa. Uruchamiamy program eTube Project. Pojawia się informacja o nowej wersji. Można pobrać i zainstalować aktualizację. Ja pominę pobieranie i przejdziemy dalej. Program pyta, czy połączyć się z rowerem. Klikamy oczywiście Next. Pojawia się ostrzeżenie, by nie rozłączać baterii lub przewodów. Jeżeli się tak stanie, należy rozpocząć procedurę od początku. Połączenie roweru z komputerem się powiodło. No i mamy wszystkie zainstalowane składowe systemu. Program ostrzega, by nie rozłączać nic, dopóki nie rozłączy się przyciskiem systemowym. W innym przypadku może doprowadzić to do rozprogramowania systemu. Na początek zaczniemy od sprawdzenia aktualizacji poszczególnych składowych systemu. Jak widać w moim przypadku oprogramowanie jest aktualne. Teraz przejdziemy do następnej zakładki, chyba najważniejszej. Zaczniemy od ustawień przerzutki przedniej. Na początek przednia korba i wybór konfiguracji blatu w G R X-ie mamy dwa zestawy czterdzieści sześć trzydzieści lub czterdzieści osiem trzydzieści jeden. Ja mam ten pierwszy czterdzieści sześć trzydzieści i tak zaznaczam. Teraz przerzutka tyłu. Też wybieramy, jaką kasetę mamy zamontowaną. Stopniowanie kaset mamy jedenaście trzydzieści, jedenaście trzydzieści dwa lub jedenaście trzydzieści cztery. Ja wybieram chyba najpopularniejszą kasetę jedenaście trzydzieści cztery. Następne ustawienie to, w jaki sposób ma reagować przednia przerzutka, tak zwane trymowanie. Zostawiam na normal.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you
Kolejne ustawienia tylnej przerzutki. Zostawiam, e, wszystko tak jak jest, z wyjątkiem szybkości reakcji na normal.
I akceptujemy w lewym dolnym rogu przyciskiem. Zmiana zapamiętana. Ostatnia pozycja to ustawienie, ile koronek ma przeskoczyć wózek, gdy przytrzymamy dłużej któryś z przycisków w prawej manetce. Opcje są trzy. Bez limitu, o dwie koronki lub o trzy. Przechodzimy do konfiguracji klamkomanetek. W każdej klamce mamy po trzy przyciski i możemy je dowolnie konfigurować. Ja używam standardowych ustawień, czyli prawa klamka obsługuje tył, lewa przód, a dodatkowe przyciski to sterowanie komputerkiem. W moim przypadku to Wahoo Roam. Między innymi mogę przełączać się między stronami, czy przy, przybliżać lub oddalać mapy oraz zmieniać ilość wyświetlanych aktualnie pól danych. Po ustawieniu klamek ostatnia pozycja to opcjonalny nadajnik bezprzewodowy. Tutaj możemy zmienić protokół komunikacji. Mamy do wyboru A N T z Bluetooth lub tylko wybrane albo samo A N T, albo Bluetooth. I ostatnia opcja to wyłączenie nadajnika. W takim wypadku pozostaje tylko łączność po kablu. Zmienić oczywiście możemy nazwę i hasło z domyślnych na własne. Kolejna zakładka to zakładka konserwacji systemu. Można wyświetlić tutaj podstawowe błędy serwisowe czy status systemu. Ostatnia zakładka to ustawienie aplikacji. To by było na tyle o aplikacji Shimano na P C, z której bardzo rzadko korzystam. Wolę wersję na telefon, która jest poręczniejsza i łatwiejsza w obsłudze. No i na koniec korzystania z programu na komputer należy rozłączyć system czerwonym klawiszem w lewym górnym rogu.
Teraz aplikacja mobilna, która jest bardziej poręczna. No to zaczynamy. Po uruchomieniu aplikacji włączamy komunikację nadajnika w rowerze poprzez przytrzymanie przycisku w złączu A. Przez około dwie trzy sekundy zaczynają migać naprzemiennie kontrolki czerwona i zielona, a w aplikacji pojawi się nazwa systemu D I dwa. Czekamy na połączenie i zidentyfikowanie elementów składowych systemu. Potwierdzam i jesteśmy połączeni bezprzewodowo. Podobnie jak to było w wersji na komputer, mamy zakładkę aktualizacji, ale tutaj mamy więcej komponentów w stosunku do wersji na P C. W aplikacji mobilnej widzimy dodatkowo złącze A. Kolejna zakładka to ustawienia i dostosowywanie systemu do własnych preferencji. Zaczniemy od przerzutki przedniej. Mamy tutaj schemat zaprogramowanych ustawień. Możemy ustawić, w jaki sposób i z którego przełożenia na kasecie przednia przerzutka zrzuci albo wrzuci na konkretny blat. Oraz równocześnie tylna przerzutka zmieni położenie łańcucha na kasecie na wskazaną koronkę. Mamy możliwość zobaczenia animacji, w jaki sposób będą się zachowywały przerzutki, jak będziemy jechać po kasecie do góry lub na dół. Zresztą zobaczcie sami. Kolejna zakładka to ustawienia tylnej przerzutki. Analogicznie jak to było w wersji oprogramowania na komputer, mamy pełną swobodę w konfiguracji trybów pracy tego komponentu. Ustawienia klamkomanetek. Tę zakładkę omówiłem w wersji oprogramowania na P C. Ustawienia opcjonalnego modułu łączności bezprzewodowej. Mamy tutaj możliwość ustawień protokołu transmisji oraz można dokonać zmiany nazwy użytkownika, jak i hasła.
Kolejna zakładka konserwacja. Tutaj mamy wskaźnik naładowania baterii i dwie zakładki do precyzyjnego dostrajania przerzutek przedniej i tylnej. Aby dokonać kalibracji przerzutek, najlepiej mieć rower zamontowany na stojaku. Klikam na przednią przerzutkę, wyświetlane jest ostrzeżenie o możliwości zranienia się podczas kalibracji. Startujemy z dostrajaniem. Aplikacja odlicza do startu. W tym czasie musimy zacząć kręcić korbą. Ja pominę kalibrację i wyjdę z tego procesu. Analogicznie jest z tylną przerzutką. Ostrzeżenie o zranieniu i startuje odliczanie do kalibracji. I tutaj też pominę dostrajenie. W momencie podłączenia się do systemu D I dwa z aplikacją nie można przełączać biegów przyciskami w manetkach. Aby odzyskać pełne sterowanie, musimy odłączyć aplikację od systemu. Zostało jeszcze omówienie sterowania ze złącza A. Wciskając i przytrzymując przycisk na złączu przez dwie trzy sekundy uruchamiamy możliwość połączenia się z aplikacją mobilną, co sygnalizowane jest miganiem na przemian zielonej i czerwonej diody. Kolejną funkcjonalnością jest zmiana trybów. Szybkie dwukrotne wciśnięcie przycisku powoduje zmianę trybu pracy systemu, co sygnalizowane jest poprzez równoczesne miganie diod zielonej i czerwonej. I tak jedno mignięcie to pierwszy tryb, dwa mignięcia to drugi. Kolejne szybkie dwukrotne naciśnięcie przycisku to powrót do pierwszego trybu. Długie przytrzymanie przycisku to dostrajenie przerzutki, co sygnalizowane jest ciągłym świeceniem się czerwonej diody. W tym trybie można dostroić precyzyjnie tylną przerzutkę poprzez kliknięcie przyciskami na prawej klamkomanetce. Wychodzimy z tego trybu długim przytrzymaniem przycisku na złączu A. Z kolei długie przytrzymanie przycisku na klamkomanetce powoduje wyświetlanie się na złączu A informacji o stanie naładowania baterii oraz o aktualnym trybie pracy systemu. No i dobrnęliśmy do końca. Jeżeli podobał się Tobie film, proszę o subskrypcję, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz do komentowania. Postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania. Może czegoś nie powiedziałem w filmie. Jeszcze raz dziękuję, że dotarłeś do końca. Na razie, do zobaczenia, może gdzieś na rowerze. Hej!